Geotermia. Wielka szansa dla Polski.
Mamy zasoby tej energetyki odnawialnej sto osiemdziesiąt razy więcej niż zapotrzebowanie roczne Polski.
Musimy zwiększyć wykorzystanie płytkiej energii geotermalnej.
Dzisiaj ogłaszamy zwiększenie budżetów z siedemdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu milionów na geotermię.
Panie prezesie, wiercimy.
W Polsce według stanu na koniec dwa tysiące dwudziestego roku odsetek ludności ogółem korzystającej z sieci gazowej wyniósł pięćdziesiąt cztery i dwie dziesiąte procent. W miastach z sieci gazowej korzystało siedemdziesiąt dwa i dwie dziesiąte procent ludności ogółem. Niemniej sam gaz stanowi tylko około dziesięć procent produkowanej w Polsce energii, ale wiele domostw wykorzystuje go właśnie do ogrzewania domów na zimę i jest to podstawowe źródło ciepła. My niestety w naszym kraju produkujemy niewielką ilość gazu, ponieważ około cztery miliardy metrów sześciennych, podczas gdy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będziemy go potrzebować około dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech miliardów metrów sześciennych.
W jakiej części Polski się znajdują tego typu złoża?
Największe złoża gazu, największe złoże gazu to jest złoże Przemyśl, południowo-wschodnia Polska, wszyscy słyszeli prawdopodobnie o tym złożu. Druga taka prowincja naftowa to jest Niż Polski, Wielkopolska, zachodnia strona Polski, ewentualnie jeszcze Pomorze.
Do tej pory większość zużywanego przez nas gazu importowaliśmy z Rosji. Teraz w wyniku wojny na Ukrainie i nałożonych na Rosję sankcji jest to niemożliwe. Wcześniej natomiast, aby uniezależnić się, specjalnie wybudowaliśmy gazociąg Baltic Pipe, który kosztował nas do tej pory około dwa i pół miliarda euro, czyli prawie dwanaście miliardów złotych. Przy czym obecnie nie jest on nawet w pełni zakontraktowany, a przyszłość norweskich zasobów też spowijają ciemne chmury, gdyż te mogą się wyczerpać już nawet w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Niemniej okazuje się, że my w Polsce mamy potężne zasoby odnawialnych źródeł energii, które zapewniłyby nam niemal pełne bezpieczeństwo energetyczne. Według optymistycznych scenariuszy są one tak duże, że bez problemu mogłyby pokryć nasze aktualne potrzeby energetyczne. Chociaż są i tacy, którzy twierdzą, że kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt razy je przewyższają.
Proszę Państwa, te zasoby, jak tak się policzy arytmetycznie, stanowią o tym, iż mamy zasoby tej energetyki odnawialnej sto osiemdziesiąt razy więcej niż zapotrzebowanie roczne Polski. Myślę, że to jest właśnie godne miejsce, żeby o tym mówić, żeby uświadomić każdemu Polakowi, prawda, czym dysponujemy.
Tak w końcu prezentuje się mapa dostępnych źródeł geotermalnych w naszym kraju. Według bezpiecznych szacunków przygotowanych przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska wynika, że od czterdziestu pięciu do nawet pięćdziesięciu pięciu procent Polski pod naszymi stopami kryje gorące źródła zdolne ogrzać przynajmniej nasze największe miasta. Najnowszy raport Najwyższej Izby Kontroli jasno wskazuje, że nie wykorzystujemy potencjału, jaki daje nam niemal darmowa energia, a inwestycje, jakie miały być w tym zakresie zrealizowane, niestety ale stoją w miejscu. Dlatego w dzisiejszym materiale przyjrzę się dla Was dokładniej polskiej geotermii. Czy jest ona lekarstwem na transformację energetyczną? Dlaczego wciąż jej nie wykorzystujemy w pełni? Jaki ma ona potencjał? Co na ten temat mówią eksperci? Oraz czy to, ale też inne źródła energii, jakimi jeszcze dysponujemy, uchroniłyby nas przed obecnymi cenami energii oraz kryzysem? Tego wszystkiego dowiecie się w moim dzisiejszym materiale. Zatem zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, jeśli jeszcze nie graliście w naszą autorską grę mobilną MapLord, to chyba dobry moment, żeby to zrobić. Nasza gra to nie jest gra single player, gdzie monotonnie gracie z botami. Nic z tych rzeczy. My stworzyliśmy dla was grę multiplayer, w którą możecie grać z waszymi znajomymi, rodziną lub z kimkolwiek na świecie, jeśli tylko zdecyduje się ją ściągnąć. MapLord to dynamiczna gra, która nie zmusza was do monotonnej gry ciągnącej się godzinami. Mecze możecie rozegrać tak na dobrą sprawę, czekając w kolejce do fryzjera, gdziekolwiek tylko chcecie, wiedząc, że nie macie więcej niż pięć do dziesięciu minut. W naszej grze jest też specjalny system rankingowy, więc im wyżej awansujecie, tym bardziej popularni w społeczności będziecie. Skrzynki nie otwierają się godzinami jak w innych grach, plus rzeczy możecie zdobyć po prostu grając. Jeśli chcecie też nas wspomóc w rozwoju, to możecie skorzystać z usług, jakie oferuje nasz sklep w grze, ale to nie jest wymóg, żeby wygrać. Zdecydowanie nie lubimy pay to win. Gra znalazła się na pierwszej pozycji w najczęściej wybieranych w ostatnim czasie grach strategicznych, ale też w czołówce najlepszych darmowych. Także teraz zeskanujcie kod Q R i widzimy się w Maplordzie. Przejdźmy zatem do materiału. To, co teraz widzicie, to gmina Szaflary niedaleko Nowego Targu. Na początku lipca zaczęły się tam prace przygotowawcze mające na celu wykonanie najgłębszego geotermalnego odwiertu badawczo-eksploatacyjnego na głębokości aż siedmiu kilometrów w głąb ziemi. Ta inwestycja będzie kosztować około sto dwadzieścia milionów złotych, ale to jeden z przełomowych projektów, które mogą na stale odmienić energetykę i ciepłownictwo Polski. Specjaliści spodziewają się, że woda na tej głębokości będzie miała temperaturę powyżej stu stopni Celsjusza. Jest to uwarunkowane podziemnymi zbiornikami wody, które podgrzewane są przez wychładzającą się skorupę ziemską, ponieważ jak zapewne wiecie, wnętrze naszej planety jest niezwykle gorące. Samo jądro Ziemi ma w końcu temperaturę około trzy tysiące siedemset stopni Celsjusza. Zatem to podziemne źródło, które ma znajdować się mniej więcej na głębokości od dwóch do pięciu kilometrów, będzie miało za zadanie zasilić sieć ciepłowniczą na terenie czterech miejscowości gminy Szaflary, a także będzie ogrzewać domy prawdopodobnie w całym Nowym Targu.
To jest przełom tak naprawdę, absolutny przełom i rewolucja, jeśli chodzi o ciepłownictwo w Nowym Targu, no w każdym terenie, ale w Nowym Targu szczególnie, no bo to, tu są problemy z jakością powietrza. Takiego przełomu to jakby no, oczekuje Nowy Targ, bo będzie zupełnie przejście na zupełnie bezemisyjne źródło.
Mieszkańcy bardzo ochoczo, mówię, przyjmują projektantów, bardzo ochoczo, nawet ponad, ponadprzeciętnie bym powiedział, chcą uzgadniać przebieg sieci.
I mam nadzieję, że zaraz po wykonaniu projektu sieci będziemy zgłaszać się z prośbą, będziemy startować o wniosek o dofinansowanie do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na budowę sieci.
Geotermia w Polsce odpowiadała w dwa tysiące dwudziestym roku za około trzy procent energii z O Z E. W tym roku to może się nieznacznie zmienić, bo o krok od uruchomienia jest Geotermia Toruń. Będzie to pierwsza od dekady nowa ciepłownia geotermalna w Polsce, która ociepli około dziesięć procent domów w tym mieście. Jest to potencjalnie niewiele jak na koszty, jakie są w tym względzie poczynione. W końcu mówimy o około pięćdziesięciu milionach złotych. Niemniej szacunki mówią, że nawet licząc koszty obsługi, ciepło pochodzące z tej formy ogrzewania może być tańsze niż gaz o nawet dwa, w porywach do trzech razy. Więc jest to oszczędność zarówno dla gospodarstw domowych, ale też zysk dla miast, które będą zarabiać na sprzedaży ciepła.
Istotne też jest to, że no, jest teraz dość ciekawy moment transformacji energetycznej. Może w stu procentach to ciepło nie popłynie z odwiertów geotermalnych, ale na pewno jest jednym z pierwszych kroków, żeby de facto efektywnie funkcjonować. Czy gminy korzystają z tego i będą korzystać? Myślę, że tak, bo to, co też warto podkreślić, od bodajże sierpnia do dzisiaj ponad sto pięćdziesiąt gmin skierowało zapytanie do Państwowego Instytutu Geologicznego z pytaniem, czy, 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 czy tam, gdzie są, jest, jest potencjał, czy też nie.
Najlepszym przykładem wykorzystania geotermii zarówno do ogrzewania, jak i produkcji energii jest Islandia. Otóż u wyspiarzy działa zaledwie pięć dużych elektrowni geotermalnych, które dostarczają aż trzydzieści procent krajowej produkcji energii elektrycznej. Dodatkowo gorąca woda wykorzystywana jest do ogrzewania blisko osiemdziesięciu siedmiu procent budynków w kraju. Geotermia przyniosła tam potężny naddatek energii, który finalnie został spożytkowany przez jedne z największych hut aluminium w Europie. To właśnie to w głównym stopniu przyniosło bogactwo Islandii. W końcu na mieszkańca szacunkowe P K B wynosi tam aż sześćdziesiąt tysięcy dolarów, czyli ponad trzy razy więcej niż w Polsce.
Geothermal energy is one of the most important bases of quality of life and economic growth in Iceland. In the beginning of last century, we started building infrastructure in order to use the energy for heating of our houses.
No country in the world has so extensively used geothermal energy over the years, developing a cascaded approach to the utilization of geothermal energy.
Oczywiście ciężko porównywać islandzkie płytkie i łatwo dostępne zasoby geotermalne do tych, które występują w Polsce, ponieważ te w większości występują na głębokości od półtora do trzech i pół kilometra.
Dla jednych to mimo wszystko zachęta, dla innych dalej ryzyko i wątpliwa opłacalność. Aczkolwiek dziesięć lat temu w Polskiej Akademii Nauk zamówiono raport o gorących źródłach na terenie Małopolski. Wynika z niego jasno, że w czterdziestu na sto przebadanych źródeł wydobycie wody było opłacalne. A podkreślmy sobie jeszcze raz, to miało miejsce w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy ceny surowców energetycznych były znacznie poniżej obecnych wartości. W końcu wystarczy spojrzeć na obecne ceny węgla, gazu czy ropy oraz ryzyko braku zarówno węgla, jak i gazu na zimę. Większość ciepłowni, czyli na przykład Geotermia Mazowiecka S A, P E C Geotermia Podhalańska, Geotermia Pyrzyce czy na przykład Geotermia Poddębice osiągnęły dodatnie wyniki na sprzedaży w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego.
Jesteśmy pierwszym województwem, które na taką skalę zaczęło korzystać z geotermii. Nasze źródła były jednymi z pierwszych, które udało się w taki sposób eksploatować i mamy, jest to powód do dumy, ale jest to także kolejna okazja do tego, by zobaczyć w praktyce, jak działa energetyka. To z jednej strony wspaniała atrakcja i rekreacja, ale tak naprawdę bardzo praktyczny pomysł na to, jak ogrzewać nasze domy.
W dalszym ciągu jednak udział geotermii w polskiej energetyce to zaledwie trzy dziesiąte procent oraz około jeden procent ogrzewanych domów. Na realizację tego celu wydano do tej pory natomiast około cztery miliardy złotych razem z mapą lokalizacyjną podziemnych źródeł. Elektrownia atomowa, która ma powstać w naszym kraju do dwa tysiące trzydziestego roku w miejscowościach Lubiatów-Kopalino w gminie Choczewo, będzie nas kosztować około sto dwadzieścia miliardów złotych. Zatem przy bezpiecznych kalkulacjach i wzroście cen konstrukcyjnych można przyjąć, że za około każdy jeden wydany miliard złotych można pokryć jedną dziesiątą naszego zapotrzebowania energetycznego oraz około trzy dziesiąte domostw otrzymałoby ciepło z podziemnych źródeł. Zatem za kwotę, jaką przeznaczymy na atom, otrzymalibyśmy z geotermii dwanaście procent zapotrzebowania energetycznego kraju oraz trzydzieści sześć procent polskich domostw ogrzewane by było wodami termalnymi. Elektrownia atomowa ma zapewnić około czterdzieści megawattogodzin, co będzie odpowiadać około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent naszego zapotrzebowania. Zatem idea stworzenia wielkiej sieci czystej energii opartej o geotermię nie jest złym pomysłem. Niemniej atom ułatwiłby nam transformację, która w mojej opinii dodatkowo powinna być oparta o podziemne, gorące źródła wody, bo te pokryłyby też jedną trzecią potrzebnego nam ciepłownictwa. Z tej mapy jasno wynika, gdzie występują najcieplejsze obszary, które mogłyby generować największą korzyść energetyczną i grzewczą. Woda termalna o temperaturze powyżej osiemdziesięciu stopni Celsjusza występuje w rejonie Szczecina, Łodzi, Koła, Konina i Zakopanego. O temperaturze powyżej sześćdziesięciu stopni w rejonie Torunia, Żyrardowa czy Gniezna. W okolicach Warszawy z kolei temperatura wody termalnej wynosi powyżej czterdziestu stopni Celsjusza. W zasadzie to cała Polska objęta jest zasięgiem podziemnych wód termalnych. Zatem wiele polskich miast zastanawia się nad geotermią, a część z nich uważa, że to skok w przyszłość oraz zamożność, czego dowodem jest przykład miasta Koło, które te inwestycje zaczyna.
Pod miastem Kołem na głębokości trzech kilometrów znajduje się wielki skarb. Wody termalne o temperaturze około dziewięćdziesięciu stopni. Skarb, który w tej chwili staramy się wykorzystać przy budowie ciepłowni geotermalnej. Budowa ciepłowni geotermalnej to skok cywilizacyjny dla naszego miasta. To odejście od emisji C O dwa, odejście od spalania węgla, to czysta energia. Ale nie tylko. To również rozwój turystyki. Trzecim elementem wykorzystania wód termalnych to produkcja prądu. Jestem przekonany, że w sposób jak najlepszy wykorzystamy wody termalne pod naszym miastem i będą one czynnikiem rozwoju naszej gminy.
Chociaż i tak ewenementem na skalę krajową będzie Zakopane, które w około osiemdziesięciu procentach ogrzewane jest właśnie dzięki geotermii. Jest to jeden z nielicznych regionów Polski, który nie tylko nie odczuł wzrostu cen energii ciepła, a wręcz lokalnie ceny spadły, o czym mówił wiceprezes spółki geotermii podhalańskiej Robert Wójciak. Niemniej geotermia nie jest bez wad. I podobnie jak na przykład z gazem z polskich łupków, głównym problemem jest opłacalność oraz drogie badania. W najbliższych latach oba źródła energii mają być dokładnie zbadane, ponieważ do dwa tysiące pięćdziesiątego roku plan transformacji energetycznej zakłada zeroemisyjność naszego kraju. Sama geotermia jest też droga dla pojedynczych użytkowników, a dostosowanie infrastruktury i podpięcie rur do indywidualnych domostw to holendarne koszty, na które wiele osób po prostu nie stać. Dlatego geotermia ma sens, ale w nisko położonych źródłach, najlepiej przy dużych miastach, gdzie można wykorzystać po części istniejącą już infrastrukturę gazową.
Wystarczy popatrzeć, jak geotermia rozwija się w Niemczech, jak rozwija się we Francji, czy chociażby na Węgrzech. To tak jak mówię, to wszystko zaczyna się od gmin, dlatego że gminy mają możliwość skorzystania właśnie z tych programów dostępnych. Natomiast później we współpracy z przedsiębiorstwami energetyki cieplnej jest szukanie tych możliwości, żeby jak największą liczbę tak zwanych megawat przekuć w tą czystą energię, odnawialne źródła energii.
Z pewnością nie stać nas na to, żeby w kilka lat uczynić z Polski geotermalną potęgę. Jednak w ciągu siedmiu ostatnich lat, pomimo niemal miliarda złotych nakładu, niewiele się w tej materii zmieniło. A szkoda, ponieważ na spokojnie trzy w porywach do pięciu procent generowanej w naszym kraju energii mogłoby pochodzić właśnie z geotermii. Przy czym zredukowalibyśmy polską konsumpcję gazu o nawet dwadzieścia procent dzięki ogrzaniu części domostw. Czy zatem jest to gra warta świeczki przy tych kosztach? To myślę, że musicie ocenić już sobie sami. Dlatego zapraszam Was do dyskusji w komentarzach, ponieważ jestem bardzo ciekawy Waszego zdania. To by było na tyle. Pamiętajcie o tym, żeby ściągnąć Maplorda. Oj, do góry nogami. A teraz dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się. Cześć.